Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, wszystko wskazuje na to, że już jestem na żywo na a, Facebooku. A, łączymy się jeszcze na Instagramie, a, bo tak jak mówiłam ostatnio, na Insta i na Facebooku będę się starać robić teraz transmisje, e, które będą równolegle szły i w grupie na Facebooku, i w grupie na Instagramie. Witam Was, jesteśmy na Shortpressie, czyli krótkim live'ie na tematy związane z S E O i content marketingiem. Mam takie rozdwojenie oczu, nie wiem, gdzie mam się patrzeć, no ale okej. Okay. Więc tak jak co tydzień witam Was o dziewiątej trzydzieści w czwartek na krótkim live'ie związanym na, na tematy związane z S E O i z content marketingiem. Bardzo Wam dziękuję na wstępie za wypełnienie ankiet, bo ankieta poszła i w grupie, i w newsletterze, i w, na Instagramie. Ankieta dotycząca tematu przyszłomiesięcznego, czyli szesnastego lutym będzie webinar i webinar zgodnie z Waszym życzeniem będzie na temat prostych trików, które można wdrożyć od razu, mając trzydzieści minut dziennie na S E O. Już robię sobie listę tych trików, będzie jak zwykle prosto, konkretnie i bez lania wody. Jak tylko będzie ruszą zapisy na webinar, oczywiście będę Was informować we wszystkich moich kanałach, na których to się dzieje zwykle, czyli Insta, grupa i newsletter, bo to jest taki mój główny, to są takie trzy moje główne kanały komunikacji z Wami. A dzisiaj zapraszam Was na krótką pogadankę na temat tego, jak struktura treści na stronie, właściwie nie jak treści, struktura strony wpływa na S E O i dlaczego warto o to zadbać. Więc tak, zacznijmy od tego, że Google coraz większą wagę przywiązuje do tego, jak użytkownik zachowuje się na Waszej stronie. Czynniki behawioralne mają coraz większy wpływ na ranking i w tej chwili użytkownik zdecydowanie jest postawiony na piedestale i to dla niego wszystko powinniśmy robić, żeby po pierwsze on był zadowolony, a po drugie, żeby Google było zadowolone, a jak Google będzie zadowolony, to i my, i my będziemy zadowoleni, bo nasza strona będzie się lepiej pozycjonować i będziemy wyżej w Google. Więc pamiętając o tym, że to użytkownik jest tym najważniejszym, coraz bardziej ogniwem, który nas może wynieść wysoko na pozycję w wynikach wyszukiwania, powinniśmy zadbać o tą właściwą strukturę strony. I teraz, co mam na myśli, mówiąc struktura strony? Mam na myśli dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest ta warstwa widoczna dla użytkownika, czyli dla osoby, która chodzi po stronie. To jest to, czy ta strona jest sensownie poukładana, czy ten użytkownik się tam nie gubi, czy on wie, co ma zrobić i czy my wiemy, co chcemy, żeby on zrobił. I do tego zaraz o tym więcej powiem, ale to jest ta strona taka właśnie pod kątem użytkownika. Natomiast struktura strony ma jeszcze drugą warstwę, tą warstwę dla nas niewidoczną, to znaczy dla kogoś, kto siedzi w stronach, wie, jak sobie może to sprawdzić, to on wie, jak te jak tę strukturę pod, spod, pod spodnią, że tak powiem, tą niewidoczną gołym okiem może sobie sprawdzić, a mianowicie mi chodzi o to, co znajduje się w kodzie strony, co roboty mogą sobie szczytać, wchodząc na Waszą stronę internetową. Czyli to jest ten kod strony, ta, to, to oprogramowanie, te wszystkie znaczniki, które się tam znajdują, to czego my jako odbiorcy, tacy normalni użytkownicy strony nie widzimy. I te warstwy, obie te warstwy są równie ważne. Nie chciałabym tutaj stawiać jednej wyżej nad drugą, bo one powinny iść ze sobą po prostu równolegle. Czyli zaczynając projektować stronę internetową, musicie się zastanowić nad tym, co chcecie, żeby ten użytkownik zrobił na Waszej stronie internetowej. Jeżeli macie sklep internetowy, no to naturalnym, wydaje mi się, celem jest skłonienie użytkownika do zakupu, czyli na stronie, każdej stronie, jaką macie, czy to będzie strona blogowa, czy to jest strona główna sklepu, musicie mieć linki do produktów, które chcecie temu użytkownikowi sprzedać, bo jeżeli on wejdzie na stronę i on nie zobaczy zdjęć, on nie będzie mógł się dowiedzieć więcej na temat produktów, które się tam znajdują, no to on wyjdzie z tej strony, bo stwierdzi, że strona jest beznadziejnie zrobiona. Niestety muszę przyznać, że miałam okazję, <laughs> znaczy okazję, no, różne strony różnych osób widuję i niejednokrotnie zdarzyło się tak, że wchodziłam na stronę jakiegoś sklepu internetowego i okazywało się, że owszem, mam zdjęcia produktów i naturalne dla mnie jest, że ja klikając w dane zdjęcie mogę przejść albo do kategorii z tymi produktami, albo do konkretnego już produktu, ale niestety tam to tak nie działało, nie dało się kliknąć w zdjęcie. I to z punktu widzenia użytkownika jest beznadziejna struktura strony, bo ja nie mogę się dostać do tego, co chcę zobaczyć na tej stronie, o czym się chcę więcej dowiedzieć. W związku z tym albo mam tę cierpliwość i rzeczywiście mnie to na tyle zainteresowało, że szukam, patrzę, gdzie ja bym mogła tutaj coś kliknąć, żeby się dowiedzieć czegoś więcej, albo jak nie mam tyle cierpliwości i ochoty, wychodzę ze strony. No i taki użytkownik jest stracony i jasny sygnał również płynie do Google'a, jeżeli ktoś wszedł do Ciebie z wyszukiwarki i zaraz po wejściu na stronę wrócił się do tej wyszukiwarki, to znaczy, że on nie znalazł tam tego, czego szukał, czyli ta treść na stronie jest niewartościowa, no i w takim razie ta strona wcale nie musi być tak wysoko w Google, skoro tam nie ma tych interesujących rzeczy. Oczywiście jak jeden użytkownik tak zrobi, to się nic nie dzieje, a jeżeli ta sytuacja będzie się powtarzać i rzeczywiście taki trend, te, taki trend będzie zauważalny przez Google'a, no to ten czynnik rankingowy zdecydowanie się tutaj na pewno nie zyskacie na tym, o, można tak powiedzieć, raczej stracicie, więc y, tworząc tą stronę, czy to będzie sklep, czy to będzie oferta, czy to będzie strona blogowa, pamiętajcie o tym, żeby dawać użytkownikowi możliwość przeklikania się dalej, żeby on wykonał jakąś czynność, przeklikał się też na kolejną pozycję, bo to, że on wejdzie na Waszą stronę, zobaczy coś i sobie pójdzie gdzieś już, to wcale nie jest dla Google informacja, że on znalazł tam te informacje, których poszukiwał. Im głębiej on wejdzie w tę stronę, czyli im więcej zakładek zobaczy, im bardziej się zainteresuje treściami na Waszej stronie, to znaczy właśnie to, że on się przeklika głębiej, będzie dla Google sygnałem, że znalazł na tej stronie coś interesującego, w związku z tym ta strona jest wartościowa i znowu lecicie wyżej w Google, tak?
Więc pamiętajcie o tym, żeby jak najdłużej zatrzymać tego użytkownika na stronie, dając mu możliwości, wiele możliwości, które w efekcie mają prowadzić do tego, żeby on wykonał tę czynność, na której Wam zależy, czyli złożył zamówienie, skontaktował się z Wami, dowiedział się czegoś więcej o Waszej marce, żeby on dłużej był na tej stronie, bo im dłużej będzie na stronie, tym lepiej zapamięta Waszą markę. Także o tym też należy pamiętać, że to ma, to, że użytkownik będzie dłużej na Waszej stronie, będzie miało wieloraki wpływ późniejszy na Wasz ranking, Waszą pozycję, pozycję Waszej strony w Google. I jednym z błędów, który najczęściej widzę na stronach, oprócz tego, że tam się nie da kliknąć, na przykład, że trzeba szukać, gdzie można się czegoś więcej dowiedzieć, po menu i w innych miejscach, jest też to, że Wy za wcześnie chcecie wypuścić tego użytkownika z Waszej strony, na przykład dając mu wielki baner, tu jest nasz Instagram i macie zdjęcia z Instagrama. Owszem, te zdjęcia ładnie wyglądają, niech one sobie będą w stopce, ale niech to nie będzie pierwsza rzecz, którą użytkownik widzi na stronie. Jeżeli piszecie fragment o sobie na stronie o mnie, czy na stronie głównej, gdziekolwiek i od razu tam dajecie linki do mediów społecznościowych, to też jest błąd. Dajcie linki do oferty, dajcie linki do kontaktu, a gdzieś z boku niech będą te ikonki mediów społecznościowych, bo wcale nie mówię, że ich ma nie być, ale chodzi o to, żeby tego użytkownika jak najdłużej zatrzymać na waszej stronie, żeby on wam nie uciekł, bo jak ucieknie, to już ściągnąć go z powrotem na tę waszą stronę, no to jest duży problem. No bo wiecie, pójdzie na media społecznościowe, czy pójdzie na Facebooka, czy na Instagrama, zaraz mu wyskoczą jakieś powiadomienia, kliknie tam, zgubi się i w ogóle zapomni, po co tam przyszedł i skąd w ogóle się tam wziął i o waszej stronie to już na pewno nie będzie pamiętał. Więc y, zwłaszcza taki użytkownik, który przychodzi z Google'a, czyli to jest użytkownik świeży prawdopodobnie, chyba że już gdzieś się spotkał z waszą marką, ale jeżeli jest to użytkownik prosto z Google'a, on nie zna waszej marki, to on, wiecie, ciąg informacyjny, bodźce i tak dalej, on po prostu zapomni, że wy istnieliście w ogóle i potem się będzie zastanawiał, hmm, gdzieś to widziałem, ale gdzie to było i sobie nie przypomni waszej nazwy, jeżeli wystarczająco dużo czasu nie spędzi na waszej stronie. Także te wszystkie czynniki mają bardzo duży wpływ na to, jak się użytkownik zachowa, a wy możecie to e, zrobić, e, zaraz Nicole odpowiem na pytanie, e, e, możecie mm, właśnie mm, zaplanować tę stronę internetową w taki sposób, żeby go zatrzymać dłużej. I tu jest właśnie pytanie od Nicole, jakieś tipy, żeby został dłużej, zachęcające nazwy zakładek. Niekoniecznie zachęcające nazwy zakładek też, ale właśnie bardziej, lepszym sposobem na to jest um, zrobienie struktury strony, która w naturalny sposób w, tre- w treści ma linki od razu do jakichś um, miejsc, do których chcecie go skierować. Czyli na przykład w momencie, kiedy ktoś jest na stronie głównej, ma tam na przykład, tak często jest, oferta, która się składa z trzech części, to żeby się dało od razu w to kliknąć, żeby on nie musiał szukać w menu czegoś więcej, gdzie ta ofert, gdzie tę ofertę znajdzie. Jeżeli macie ofertę, potem macie krótkie, na przykład trzy zdania o firmie, że jesteśmy firmą tam jakaś tam, trata tata, nie, chcesz wiedzieć więcej, kliknij. I żeby on nie musiał szukać znowu zakładki o mnie, tylko żeby on mógł, czytając stronę, wykonywać kolejne czynności. Tak samo, jeżeli już wejdzie do tej zakładki o mnie, to też nie kończymy po prostu skontaktuj się z nami i żadnego linku. Też dajecie link do kontaktu, do portfolio, do oferty, do tych wszystkich miejsc, w których on może więcej rzeczy się dowiedzieć o Waszej ofercie, o Was lub wykonać jakąś czynność już taką końcową, czyli złożyć zamówienie, skontaktować się, już dane kontaktowe, wypełnić formularz kontaktowy. Także w treści, żeby to się pojawiało w treści od razu, te linki do miejsc, w których on może zobaczyć coś więcej i to tak samo działa na blogach. Na blogach również w treści linkujecie do innych wpisów i na dole, jak ktoś już się zapozna z tym wpisem, zjedzie na dół, to niech on ma możliwość nie tylko zostawić komentarz, to jest bardzo częste i często tam jest pusto, bo ludzie coraz mniej chętnie zostawiają komentarze, niech on ma tam linki do kolejnych wpisów i niech to nie będzie małym druczkiem napisane poprzedni wpis, starszy wpis, bo ja nie wiem, czy chcę zobaczyć starszy czy nowszy, mnie jest wszystko jedno tak naprawdę, czy on będzie starszy, czy będzie nowszy. Ważne, żeby on był powiązany z tematyką, która mnie interesowała, także takie linkowanie kontekstowe jest dużo lepsze niż linkowanie właśnie starszy, nowszy. No, pff, wiecie, czasem ważne jest, żeby była jakaś chronologia wpisów zachowana, ale w takiej branży na przykład jak moja i w wiele innych branż, mnie jest wszystko jedno, czy ten wpis powstał wczoraj, czy dwa tygodnie temu i czy on był pierwszy, a ten był drugi. Nie, jeżeli on się obraca w danej tematyce, to mnie to może bardziej zainteresować. Także linkowanie kontekstowe tutaj jest jak najbardziej wskazane. I jeszcze jedna rzecz, która też ostatnio mi wyszła przy, przy stronach dla moich klientów. Jak macie stronę usługową na przykład i prowadzicie taką jednoosobową działalność, blog ekspercki prowadzicie, bo jesteście coachem, jesteście, nie wiem, specjalistą od stron internetowych, architektem, no kimkolwiek, kto, tak jak ja też, jestem jednoosobową działalnością, która prowadzi usługowy biznes, a jednocześnie mam swój blog firmowy. I na tym blogu fajnie, jeżeli macie artykuły poradnikowe, pokazujecie swoją markę, pokazujecie, że znacie na tym, co robicie, to jest super i to świetnie działa też, żeby ściągnąć ruch z Google'a, ale w momencie, kiedy wy macie ten blog, to niech to nie będą tylko wpisy właśnie i potem gdzieś drobnym druczkiem poprzedni wpis, stary wpis i żadnych informacji o tym, że wy możecie pomóc również jako um, wykonać tę usługę, tak? Bo czasem ktoś wchodzi na blog, przeczyta sobie i on nawet nie wie, gdzie to czyta, bo nie wie, że za tym blogiem stoi człowiek, który może mu w tym pomóc, bo to, że wy napiszecie komuś, jak coś ma zrobić, ja cały czas o tym mówię, jak ktoś coś ma zrobić, a i tak ciągle się zwracają do mnie ludzie po to, żebym ja im to zrobiła, tak? Więc jeżeli też macie taką sytuację, robicie wpis poradnikowy, on ściąga wam ludzi, którzy mają dany problem, to dajcie w sidebarze swoje zdjęcie, informacje o ofercie, że wy możecie coś takiego zrobić. Albo dajcie w treści blogowej baner, ja też mogę to dla ciebie zrobić, tu jest moja oferta. Dajecie wtedy użytkownikowi szansę na to, żeby on wykonał tę czynność, na której wam zależy, czyli właśnie stał się klientem konwertującym, nie tylko takim czytelnikiem, który wejdzie i wyjdzie i tyle go widzieli, ale człowiekiem, który rzeczywiście coś zrobi i przeklika się znowu na jakieś inne miejsce. Także polecam to w ten sposób zaplanować. I znowu, tu się skupiliśmy na użytkowniku.
Jak zwykle macham dużo rękami, ale mnie to cały czas staram się przekonać wszystkich, że użytkownik tutaj w tej chwili jest najbardziej, jednym z najbardziej ważnych osób, jeśli chodzi o wpływ na pozycję na stronie. Natomiast trzeba też patrzeć na tą warstwę, tak jak mówiłam, wewnętrzną, tak? Czyli to, co widzą roboty Google'a. Roboty Google'a te wszystkie linki widzą jako strukturę powiązań pomiędzy stronami. Jeżeli wy tych linków im nie zostawicie, to one mogą te, do niektórych stron po prostu nie dotrzeć. No bo jest tak, jest strona, ma menu, ok, to, jest, to są zawsze linki, tak? Menu to są linki i jeżeli oprócz tego nie ma żadnych powiązań pomiędzy stronami, nie ma powiązań pomiędzy wpisami, to może się zdarzyć tak, że roboty bardzo długo będą docierać do jakichś nowych wpisów, bo po prostu tych ścieżek, które prowadzą po stronie do tych wpisów, jest na tyle mało, że one tam nie zabłądzą, można powiedzieć, tak? Znaczy właśnie zabłądzą wcześniej i nie dotrą do pewnych wpisów. Jak nie dotrą do pewnych wpisów, to też będzie przedłużony czas indeksacji i to też będzie dla Was działało na was, dla Was na niekorzyść, no bo im mniej stron będziecie mieć zaindeksowanych z tych, które macie, no to tym mniejsza będzie też szansa na dobrą widoczność Google. Także pamiętajcie, że te linki, które się znajdują na stronie, to nie są tylko takie, które mają prowadzić użytkownika, ale też takie, które mają dawać szansę na lepsze indeksowanie strony, umożliwiać robotom penetrowanie tej strony i chodzenie sobie po tej stronie wygodnie. I druga rzecz jest jeszcze taka, że im więcej linków jest dla, do jakiejś konkretnej podstrony, tym większy autorytet ma ona w oczach Google'a. Czyli jeżeli wylinkujecie do jakiegoś wpisu swojego blogowego bardzo często, no to też Google zauważa, że ten wpis w takim razie jest tak jakby taką filarem, o, filarem można powiedzieć, waszej tematyki i w związku z tym warto by było w takim razie jego puścić wyżej, skoro wy uważacie, że to jest właśnie bardziej wartościowy wpis. Także tworząc linki, pamiętajmy o tym, żeby prowadzić użytkownika za rękę, ale pamiętajmy też o robotach i starajmy się tworzyć takie powiązania linkowe, żeby tych linków wewnętrznych było dużo, żeby te powiązania przychodziły z różnych miejsc, czyli we wpisach blogowych linkujemy do starszych, do nowszych, linkujemy do produktów. W produktach możemy też linkować do wpisów blogowych, chociaż tutaj już nie zawsze to ma dobre uzasadnienie, no bo znowu, jeżeli ktoś już jest na karcie produktu, to głównym celem, który chcemy, żeby on zrobił, to jest zakup produktu, ale jeżeli on się jeszcze zastanawia, na przykład nie wie, jak może użyć tego produktu, jak to wygląda w rzeczywistości, to też możemy mu tam coś podlinkować, chociaż tu już też może mniej, bardziej dyskretnie, żeby ten przycisk, przycisk kup teraz był jednak bardziej widoczny. Także myślmy o użytkowniku, ale pamiętajmy też o robotach. I podobna sytuacja jest, jeżeli mamy wpis blogowy. Ja też mówię o tym i bardzo, na wie-, bardzo wielu stronach już to jest widoczne, że wpisy blogowe czy w ogóle treści na stronie są już pisane w taki sposób, żeby użytkownikowi się to łatwo czytało. Czyli mamy krótki fragment tekstu, większy fragment, większy tytuł jakiś, krótki fragment tekstu, większy nagłówek, chociaż właśnie nie zawsze to jest nagłówek, dlatego teraz nie mówię o nagłówkach.
To, co jest widoczne na stronie, bar- na bardzo wielu stronach już jest zaimplementowane i to bardzo fajnie wygląda, dobrze się to czyta, użytkownik ma ułatwioną sprawę. Także tu dbamy o użytkownika, ale znowu tworząc te treści na stronę, musimy zadbać też o tego, o te roboty, które czytają treść naszej strony od strony kodu i im musimy nie tylko pokazać, że coś jest ważniejsze pogrubieniem czy zwiększeniem wielkości fontu, bo dla nich to nie ma znaczenia. Dla nich znaczenie mają znaczniki H dwa, H jeden, którym powinien być tytuł danego wpisu, tytuł danej strony i ten powinien być jeden na stronie. Potem powinny być nagłówki H dwa, które pokazują użytkownikowi, co on znajdzie tutaj na tej stronie i pomagają robotom zaszufladkować tę stronę kontekstowo. Jeżeli my w znacznikach H dwa umieścimy słowa kluczowe, to roboty będą miały ułatwione zadane, one, zadanie, one będą wiedziały, o czym jest ta strona i co na tej stronie jest najważniejsze i w ten sposób możemy im pomóc im zaindeksować te strony właściwie tak, jak na tym nam zależy, tak? Czyli dopasować ją do tych tego, co, co chcemy, żeby, na, na jakie frazy chcemy, żeby ta strona się wyświetlała. I to jest jedna z ważniejszych rzeczy, o której, tak jak mówię, wiele osób zapomina. I wtedy, jeżeli mamy dwa wpisy, które pod względem merytorycznym są bardzo zbliżone do siebie, mają podobną strukturę, taką wizualną. Wydaje nam się, że to są dwa wpisy, które są bardzo do siebie zbliżone i w zasadzie nie wiemy, czemu ten jest wyżej, a ten jest niżej. A potem wchodzimy sobie w teksty, w, w kod strony. Możemy to zrobić bardzo prosto przyciskiem prawym myszy zbadaj i zobaczymy sobie wtedy, jak wygląda kod strony i widzimy, czy to jest nagłówek H dwa, czy to nie jest nagłówek H dwa. Jeżeli jest nagłówek H dwa, to fajnie, mamy dobrze zoptymalizowane wpisy. Jeżeli nie jest, tylko jest to większy font, wyższy, pogrubiony, no to mamy, nie wykorzystujemy tych możliwości, jakie nam daje dobra optymalizacja wpisu pod S E O. To ładnie wygląda, czyli użytkownik jest zadowolony, ale nie do końca zadowalamy roboty, no i przez to możemy, możemy na tym tracić. Także pamiętajmy o tym, że struktura strony ma podwójne znaczenie. To, co widzimy my jako użytkownicy, to jest ważne, nawet bardzo, ale ważne jest też to, co widzą roboty. Także nie zapominajmy o tym, tworząc strukturę strony. Tyle, słuchajcie, dwadzieścia minut. Nie, nie zmieściłam się dzisiaj w piętnastu minutach. Mam nadzieję, że to Wam się przyda, że trochę inaczej spojrzycie na te Wasze strony, nie tylko pod względem wizualnym, bo jeszcze widzę taki trend, że ktoś, kto projektuje, pro, projektuje stronę, bardzo często skupia się na tym, żeby były ładne kolory, jakie fonty wybrać, żeby to wszystko ładnie wyglądało i dobrze, ale zapomina o tym, że ta strona ma nie tylko być ładna, tak jak obraz, bo na to nie patrzymy, ma być też użyteczna. I to, co ten użytkownik będzie robił na Waszej stronie, będzie miało wpływ nie tylko na to, czy ta strona rzeczywiście Wam przyniesie klientów, czy takich klientów, którzy od razu robią zakupy, bo to jest sklep, czy takich klientów, którzy się zgłoszą do Was, bo chcą skorzystać z Waszych usług, ale również będzie miała wpływ na to, jak ta Wasza strona będzie się pozycjonować. I to są wszystko naczynia połączone. Jedno jak będzie działać dobrze, to drugie też i trzecie będzie działać dobrze. Jeżeli jedno będzie kuleć, to i drugie i trzecie będzie kuleć. Także to są wszystko ważne rzeczy i o tym musicie pamiętać, żeby, żeby ta Wasza strona po prostu miała sens i działała tak, jak powinniście. Ok. To tyle na dzisiaj, słuchajcie. Dzięki, że byliście. Kto nie był na żywo, może sobie zawsze to odsłuchać jeszcze w grupie i w, na Instagramie to też zostaje. Jest też na kanale na YouTubie, więc jeżeli ktoś nie widział poprzednich, to ostatnio mówiłam o aktualizacji treści na stronie. I już dzisiaj Was zapraszam na kolejny live, który będzie o, teraz Wam powiem o czym. O, bo sobie nie wzięłam tego, tego notatnika. Kolejny live będzie o błędach czterysta cztery i o tym, co z nimi można zrobić na stronie, jak je usunąć, jak się ich pozbyć, dlaczego się powinniśmy ich pozbyć. Tu mi jeszcze jakiś komentarz wyskoczył, którego ja tu nie widziałam. Wszystko, co mówisz, jest sensowne i zrozumiałe, gorzej jak trzeba to sobie samemu potem ogarnąć. No niby gorzej, ale z drugiej strony nie od razu Kraków zbudowano i możemy zrobić to po prostu krok po kroku. Zacząć od początku i krok po kroku wdrażać sobie to i zmieniać tę, tę stronę, którą mamy. To nie jest tak, że musimy od razu nie wiadomo jak przebudowywać tę stronę, bo to, że dodamy kilka linków w treści na stronie, to jest naprawdę prosta rzecz i naprawdę nie trzeba tutaj wiele się nad tym zastanawiać. I właśnie taki trochę plan Wam przygotuję na ten webinar, który będzie szesnastego lutego, ale zanim do tego dojdziemy, to jeszcze za dwa tygodnie Was zapraszam na live, który będzie o narzędziach, które Wam pomogą zrobić prosty audyt strony, taki, który Wam pokaże, gdzie rzeczywiście te błędy u Was występują i to Wam też wskaże drogi, od czego trzeba by było zacząć robić te poprawki na stronie. A jak ktoś będzie chciał już bardziej pracować, to w lutym rusza kolejna edycja kursu warsztatu Przygotuj stronę na wysokie pozycje w Google i tam już idziemy po kolei, krok po kroku robimy wszystko, żeby ta strona rzeczywiście miała ręce i nogi właśnie od początku do końca, krok po kroku wszystko i, i wtedy już nie ma, nie wiadomo od czego. Trzeba wtedy iść krok po kroku, ja już prowadzę za rękę i możemy działać. Także to tyle, słuchajcie, dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Nicole pisze, dziękuję bardzo, wartościowy live, cieszę się. Taki był mój zamiar i zapraszam też za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. Teraz się muszę powyłączać. Tu.